Nauczanie domowe, 16 września. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 7, wersety od 31 do 35. Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać ludzi tego pokolenia? Do kogo są podobni? Podobni są do dzieci przesiadujących na rynku, które głośno przymawiają jedne drugim. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wy nie płakaliście. Przyszedł bowiem Jan Chrzciciel, nie jadł chleba i nie pił wina. A wy mówicie, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy i je i pije. A wy mówicie, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak wszystkie dzieci mądrości przyznały jej słuszność. Jezus próbuje określić, czy próbuje nazwać problem współczesnego społeczeństwa. Pokazuje obraz dzieci bawiących się na rynku, bezmyślnie krzyczących, przymawiających sobie nawzajem, szukających to takiej, to innej zabawy. Krótko mówiąc, Jezus chce powiedzieć, że współczesne społeczeństwo można porównać do biegających za chwilową rozrywką szczeniaków. Można porównać z dziecinadą, z bezmyślną grupą małolatów, którzy się przedrzeźniają. Nie można ich traktować poważnie. I rzeczywiście, jeżeli spojrzymy na różnego rodzaju pojawiające się opinie i to takie coraz bardziej zradykalizowane, wydawałoby się z jakimś namysłem, one mają bardzo wiele tych cech, o których mówi Jezus. Z jednej strony słyszymy, że Kościół powinien się trzymać tradycji i wartości, ale kiedy to robi, to nagle pojawiają się głosy, że to ciemnogród, że to zacofanie, że to nie wiadomo jeszcze sprzed ilu wieków poglądy. Znów słyszymy, Kościół ma być bardziej nowoczesny, ma iść z duchem czasu. A za chwilkę, o, w mediach to jest za dużo tego Kościoła, w mediach to za bardzo się wypowiadają biskupi, za dużo jest wiadomości o wierzących. Kościół powinien ewangelizować, powinien wychodzić do innych. I z drugiej strony, o, tego Jezusa to ciągle tylko Jezus i Jezus, czy już nie ma innych tematów?
I znów spotykamy ludzi, którzy mówią, to duchowni, zakonnicy, zakonnice to takie darmozjady, oni się niczym konkretnym nie zajmują, nie są produkcyjni. A kiedy z kolei pojawia się jakaś działalność charytatywna, to jest narzekanie, że to jest wyłudzanie jakiegoś wdowiego grosza od tych emerytek, które bezmyślnie kładą i dzięki temu Kościół ma na różnego rodzaju dzieła. I jeszcze słychać, o, Kościół nie powinien mieszać się do polityki. A kiedy mija kilkadziesiąt lat, to znowu słychać zupełnie przeciwny głos. O, ten Kościół za mało potępiał Hitlera, za mało mieszał się w sprawy społeczne i polityczne tamtego czasu. I nie wiadomo, czy ma być tradycyjny ten Kościół, czy ma być nowoczesny, czy ma być rzeczywiście duchowy, czy też ma być w pomocy materialnej, charytatywnej. Czy to ma wypowiadać się na te społeczne sprawy, czy też nie ma. Gdyby chcieć słuchać tych kapryśnych, tych bezmyślnych głosów. Ale to prawda, że Kościół nie ma się kierować kapryśnymi opiniami, słupkami poparcia, nadciągającą modą. Kościół, czyli wspólnota wierzących, ma się kierować prawdą i dlatego będzie bardzo zakorzeniony w tradycji, równocześnie korzystając z najnowszych osiągnięć techniki. Ma być bardzo duchowy, ale nigdy nie zapomni o ubogich. Ma być bardzo konkretny i wydający osąd dotyczący spraw społecznych, politycznych, ale nie tyle akcentując jakąś partię, co wartości i zasady. Mądrość przyznaje słuszność takim postawom, postawom Kościoła. Bądź więc i ty tym dzieckiem mądrości, które jej przyznaje rację. I ty nie kieruj się opiniami innych, społecznymi jakimiś wrażeniami, modą, czy jakąś zewnętrzną tylko otoczką i czymś, co błyszczy. Kieruj się wartościami i zawsze idź za prawdą.
Niech Ci błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.